Dzisiaj dekonstrukcja reklamy polskiej z lat 90. z masą kontekstów, z masą rzeczy, które trzeba powiedzieć. I myślę, że naprawdę warto obejrzeć, jak się kiedyś robiło reklamę proszku, nie mając nic i mając bardzo dużo jednocześnie. Dekonstrukcja reklam. Dzień dobry, zapraszam. To słowem wstępu to tak, najpierw poproszę o subskrypcję, dzwoneczek, palec w górę, polubienie, subskrypcję i wszystko, co tam się da. Teraz. Teraz. No dobra, i tak wiem, że część z Was nie kliknęła. W każdym razie, szanowni Państwo, dzisiaj dekonstrukcja reklamy, która jest tak dobra, jak i zła. Teraz kontekst. Będzie to reklama Poleny 2000 z lat 90., czyli lat mojej młodości, więc mam do tej reklamy ogromny sentyment. Dwie dekonstrukcje reklam, bo obie są bardzo króciutkie. Jedna dekonstrukcja, znaczy obie dekonstrukcje reklam to jest ten sam produkt, dwie różne reklamy. Naprawdę ciekawe pod wieloma względami. Słowem wstępu. Reklama Poleny 2000, lata 90., reklama pierwsza to są lata 92-93. Polena 2000 to jest proszek polskiego przemysłu chemicznego, czegoś takiego. No wiecie, upada socjalizm w Polsce, rodzi się kapitalizm, mnóstwo małych firemek powstaje na bazie tych starych, dużych firemek. No i między innymi jedna z tych firm produkuje proszek Polena 2000. I tu ciekawostka, proszek Polena 2000 był dostępny jeszcze kilka lat temu, ładnych kilka lat temu, jak to się mówi, ładnych kilka lat temu wstecz, na rynku i był dosyć popularny. Analogicznym produktem, który jest z tamtych czasów i jest do tej pory popularny i dostępny w sklepach, jest proszek albo płyn E. Więc to jest podobna historia. No i teraz tak, słowem wstępu, i to musimy zrobić, tam na dole będą rozdziały. Słowem wstępu. Lata 90. to jest sytuacja taka, w której nie ma nic w kraju, upada realny socjalizm, jakkolwiek by tego nie nazywać, komunizm, socjalizm, no, i w tym kraju nie ma nic. Znaczy nie było nic i nagle z dnia na dzień zrobiło się wszystko. I to było totalne szaleństwo, bo jak był jeden proszek do prania albo jeden płyn do mycia naczyń, to nagle okazało się, że tych płynów może być 60 na rynku. No i to pociągnęło za sobą ogromne zapotrzebowanie na marketing, na reklamę. Z tym, że jeżeli przez 40 lat jedną reklamą, jaką można było robić, albo jaką się robiło, była witryna sklepowa, bo o tym zrobię osobny odcinek w osobnej serii, bo sobie wymyśliłem już inną serię też, ale to będę kontynuował. Jedyną formą reklamy była witryna sklepowa, no to jak trzeba zrobić reklamę telewizyjną, to robi się problem. Pierwsze agencje reklamowe powstawały na bazie osób, które coś tam umiały, coś tam wiedziały, jaki miały jakiś tam zmysł, to tak creative tak zwani. Natomiast druga grupa osób, na bazie których było cała ta sytuacja budowana, To był najczęściej Miecio, czy Tadzio, czy Józio, którzy robili wideofilmowanie wesel i mieli sprzęt. No i z takich cudownych kombinacji, cudownych zbitek narodził się w Polsce marketing. To jest duże uproszczenie. Wiadomo, że spłycam wiele rzeczy, ale tak to mniej więcej w latach 90. wyglądało. I teraz kontekst tej reklamy jest taki, że ona jest mega króciutka, mega, znaczy mega. No jest w takiej technologii, na jaką pozwalały tamte czasy, nie? I w tej jakości będzie to wideo, które zaraz obejrzymy. I myślę, że to jest dobry moment, żeby od tego w ogóle zacząć. Czyli zapraszam na 30 sekund reklamówki.
Ja jestem Roch Kowalski, a to pani Kowalska.
A co to za baba, co ci nawet portek nie upiecze?
Już ci ona woli cudze portki prać! A swoje to se sam biorę.
<laughs> A nową Polenę 2000 znasz? Ma ci ona system TAED, usuwający plamy wszelakie już przy 30 stopniach.
A, ojciec prać! Mów mi wuju.
Pollena 2000 TAED System. Czysty zysk.
Dobra, słuchajcie, tu jest tyle rzeczy. Rozbijmy sobie to na wątki. Po pierwsze, ja nie mogę ocenić tej reklamy obiektywnie, bo mam potworny ładunek emocjonalny tej reklamy. W takim sensie, że mi się kojarzy z dzieciństwem. Wiecie, tak jak, nie wiem, jakieś produkty, które były dostępne na rynku, kiedyś guma Turbo, jak wróciła do Biedronki, to chyba 5 kilo kupiłem naraz i zdałem sobie sprawę, jak ona była obrzydliwa już w moim dzieciństwie, ale jakoś tutaj mi nie przeszkadzało, a mimo wszystko wyżułem te 5 kilo z tego sentymentu, który miałem do tego produktu. Sok, napój Frugo, nie? To też jest coś, co było w latach mojej młodości. Jak wróciło, to z ciekawości też kupiłem. Dlatego tutaj nie jestem w stanie obiektywnie ocenić tej reklamy, bo mam duży po prostu sentyment, kojarzy mi się z dzieciństwem, ale kilka elementów. W ogóle jak ktoś wpadł na ten koncept kreatywny? Bo koncept kreatywny jest taki, że to jest nawiązanie do trylogii Sienkiewicza. Jadą sobie z tymi wozami, jeden spada, no i pada słynne zdanie: ojciec prać. Jak do tego doszło? Kto to wymyślił w ogóle? Żeby przypiąć trylogię Sienkiewicza do proszku do prania tylko na podstawie słowa prać, czyli tłuc się, nie? Bo tam pada ojciec prać, no prać, no bo to jest tam, chodzi o to, żeby się tam nakurzać. I jakby kto to wymyślił? Jak to w ogóle, jak do tego doszło? Jestem bardzo ciekawy. Strasznie mnie interesowało. Jeżeli wiecie, kto odpowiada za creative concept tej reklamy, to ja z chęcią porozmawiam w jakiejś takiej dłuższej formie z tą osobą, bo to jest fascynujące. Ja mam koncepcję, ja mam pomysł pewien. Ja myślę sobie, że ludzie, którzy odpowiadali za tą reklamę, to mieli dzieci. I jedno z tych dzieci chodziło do szkoły podstawowej, jakiejś ósmej klasy i tam się omawia właśnie trylogię Sienkiewicza. I on akurat był na etapie wspominania sobie, przypominania sobie i tam padło ojciec prać, on stwierdził, że to jest świetne hasło reklamowe do reklamy Polleny 2000. Taki mam pomysł, taką mam wizję. Oczywiście pewnie było zupełnie inaczej i znam do tej pory osoby, które są zafascynowane Sienkiewiczem i całą tą trylogią, czy w ogóle całą twórczością. Tak jak znam osoby, które pana Tadeusza są w stanie zarecytować. Ja miałem problem, żeby inwokacji kawałek się nauczyć, nie? Dobra, reklama. Strasznie jest ambitna, wbrew pozorom, gdyż znacie cały ten kontekst lat 90. No i teraz zobaczcie, musicie wiedzieć, że osoby, które występują w tej reklamie, to nie jest jakiś pan Ziutek spod budki z piwem, tylko to są zawodowi aktorzy. To są aktorzy teatralni, powiedzielibyśmy, że to gwiazdy na tamte czasy, nie? Gwiazdy nie telewizji, ale gwiazdy teatru, osoby, które się znały, to były osoby szanowane. No i jakby już sam fakt, że one wystąpiły w tej reklamie, już tą reklamę podnosi level wyżej, nie? Bo technologia słaba, realizacja taka, umówmy się, no widać, że budżetu tam na dużo rzeczy nie było, bo w ogóle wtedy budżetów nie było, ale mamy nazwiska wielkie aktorów, którzy tam występują i sam koncept kreatywny uważam, że w ogóle mega sympatyczny. Plus, zauważcie, że ta reklama trochę wychodzi poza swoje czasy. Reklama Polleny 2000 skupia się, i to jest autentyk, możecie sobie na YouTube prześledzić, skupia się na facetach, którzy robią pranie. No, genialne po prostu. Lata 80., 90. to jest taki mocny patriarchat, gdzie facet jest tym inżynierem i idzie do fabryki zarabiać pieniądze, albo coś tam robi fizycznie. Zaraz będzie druga reklamówka, to jeszcze bardziej będzie jaskrawe. A kobieta jest tą osobą, która zostaje w domu. No i tu jest właśnie takie już przełamanie pierwsze tego schematu, no bo ojciec sam se piorę te moje portki, nie? Mówi główny bohater reklamy i no to jest <laughs> przełomowe, jak na tamten czas. Reklama jest skierowana do, okej, no wiadomo, że do kobiet, bo one były wtedy obciążone jakby tymi swoimi rolami, ale pokazuje, że facet dzięki temu jednemu proszkowi też sobie w stanie zrobić pranie i mieć czyste, chciałem powiedzieć gacie, ale powiedzmy, że portki. To tak, jeżeli chodzi o creative concept tej reklamy, <laughs> powiedzmy, bo cóż więcej. Jeżeli chodzi o estetykę wizualną wykonania i to, jak ta reklama się prezentuje, no prezentuje się tak, jak się prezentuje. No nie wymagajmy od reklamy, która ma Ojej, 30 lat. Właśnie sobie przeliczyłem. Chciałem powiedzieć 20, a ona ma już 30. Bo ja też już nie mam 20 lat. W każdym razie, reklama jest zrealizowana w sposób perfekcyjny, jeżeli chodzi o technologię, jaka była na tamte czasy ogólnodostępna. Wiadomo, że przypuszczam, że były lepsze sprzęty, że jak ktoś miał wujka w Stanach i ten wujek w Stanach przyjechał i z dobrą kamerą, to to wszystko miało potencjał, żeby wyglądać inaczej. Niemniej myślę sobie, że to jednak były lata 90., w czasy, w których nie było nic, a myśmy bardzo chcieli mieć wszystko. Więc tutaj no, nie możemy się spierać. Natomiast bardzo mi się podoba jeszcze coś, co jeszcze podnosi poprzeczkę tej reklamy innym reklamom, bo zobaczcie, że to były w ogóle lata 90. to jest taki okres, kiedy się skupiamy na produkcie jeszcze w reklamie, a nie na przyjemności, usłudze, rozwiązywaniu problemów. I zobaczcie, na jaki level podnosi się ta reklama, ponieważ zakłada reżyser, pomysłodawca, jakkolwiek by go nie nazwać, że ludzie zrozumieją tą reklamę. Umówmy się, no nie wiem, na ile osób z Was czytało trylogię Sienkiewicza, ile osób by skojarzyło Ojciec prać, że to jest to, że to o to chodzi i że to ma takie powiązanie, i dlaczego oni są w takich strojach, dlaczego to jest w ogóle taki kontekst tej reklamy. Więc to jeszcze jest kolejna warstwa, którą kładziemy na wierzch tej reklamy. I wbrew pozorom ta głupia reklama z lat 90. okazuje się, że jest naprawdę taka wartościowa, że tam jest bardzo dużo rzeczy. I ta relacja, to podejście takie do widza, że nie traktujemy widza jak debila, któremu trzeba powiedzieć, no to jest proszek i masz miarkę nasypać na każde pranie, a miarek jest 70, więc kupujesz karton, to masz 70 prań. Tak to mniej więcej dzisiaj wygląda. To jest naprawdę ten kreatywny koncept taki dosyć konkretny. No i teraz zobaczcie, już tak reasumując, jeszcze wróćmy na chwilę do tego wezwania do działania. To jest reklama, to już trochę mówiłem, ale ona łamie stereotyp tej kobiety kury domowej, mówiąc brzydko, lat 80., 90., zachęcając facetów, żeby przestali być dupkami i zaczęli sami sobie prać swoje gacie. I to jest naprawdę taki no, kontekst i przekaz na ogromnym propsie. Myśmy nawet na dobrą sprawę dopiero dzisiaj, czy poprzednio, jak nagrywałem pierwsze podejście do tej dekonstrukcji, dopiero do mnie dotarło, ile warstw, ile wartości jest w tej reklamie. Jeżeli chodzi o jej oryginalność i kreatywność, wiecie, jak była prehistoria i nie było koła, to gość, który wymyślił koło, był wynalazcą. Więc w latach 90., jak nie było w ogóle reklam, to jakakolwiek reklama była dobrą reklamą i oryginalną. To jest mniej więcej taka sytuacja. Oj, nie chcę tutaj osobistych przykładów wyciągać, bo by się jeszcze ktoś mógł obrazić, o jakiej firmie mówię, ale powiedzmy, że jest firma, która ma duże ambicje, nie ma tam w ogóle marketingu, więc robienie jakiegokolwiek marketingu już jest dużym sukcesem.
No. Oczywiście ta wielowarstwowość, wielowątkowość niosła ze sobą wielkie ryzyko, chociażby tego, że ludzie po prostu nie zrozumieją. Ten przekaz ojciec prać dla mnie wtedy ucznia szkoły jakiejś tam, który jeszcze nie czytał trylogii, był nietrafiony. Ja oglądałem tą reklamę, mnie ona bawiła, no bo ojciec prać, on pan dziwnie mówi. A dopiero potem kontekst tej reklamy został mi wytłumaczony. Więc myślę, że to też naprawdę, naprawdę dużo zmienia i było dosyć ryzykowne, chociaż tak naprawdę bardzo odważne założenie, że ludzie to ogarną. No i teraz zobaczcie, przy dekonstrukcji reklam powinniśmy się skupić na tym, czy reklama była skuteczna. Nie wiem, nie mamy takich danych wtedy. Proszku dzisiaj nie ma, ale z drugiej strony też nie robił reklam długo, więc powiedzmy, że to nie jest wina reklamy czy jej braku. Na pewno jest zapamiętywalna ta reklama, bo lata 90. były <laughs> ileś lat temu, a ja ją wspominam cały czas z sentymentem i w zasadzie pamiętam każdy kadr, całą tą reklamę, więc w mojej ocenie naprawdę, naprawdę fajne podejście. Jeżeli chodzi o ogólną cenę, no spokojnie 8. Spokojnie 8 na 10, ba nawet 8,5, bo w zasadzie tam wszystko się zgadza, prawda czasu, prawda ekranu zawarta w reklamie, plus naprawdę ambitne podejście do paru tematów i do samej kreacji reklamy i tego stosowania tego ogniem i mieczem w materiale. To absolutnie na plusie. Dajcie znać. To jeszcze nie jest koniec, uwaga. Dajcie <laughs> znać w komentarzu, czy się zgadzacie, czy nie. Mamy drugą reklamówkę. Ta sama firma, ten sam proszek, natomiast mamy odstęp czasowy. Odstęp czasowy, który wynosił, poczekajcie, tu sobie muszę włączyć dźwięk. Odstęp czasowy, który wynosił, poczekajcie, szukam ściągi, no powiedzmy, że 2 lata, rok. I ten sam produkt, Pollena 2000. I znowu, kontekst, czekajcie, pauza. Kontekst całej tej reklamy już znacie, był wcześniej. Więc żeby nie robić przydługiego wstępu, zobaczmy reklamę, a ja wtedy powiem, co się w niej dzieje tak naprawdę.
Znowu te plamy. Bez żony bieda.
Po co ci żona? Wystarczy dobry proszek.
Jeśli dobry, to Pollena 2000.
To pani?
Ja jestem kobieta pracująca. Żadnego prania się nie boję. Oj, dzieci, dzieci. Kobiety pracujące piorą teraz w Pollenie 2000.
Ojciec prać.
No właśnie, prać, ojciec, prać.
Dziadek.
Nie szkodzi, to proszek dla wszystkich, uniwersalny. <laughs>
Pollena 2000. Duży efekt małym kosztem.
Dobra, no i ta reklama już dla mnie rozwala, bo tak, kontekst jest taki, że jest to serial 400-latek. W serialu 400-latek mamy klasyczną socjalistyczną rodzinę, gdzie ojciec jest inżynierem pracującym przy trasie WZ. I tam to całe no, dosyć zabawny serial. Jak na tamte czasy mnie bawił, oglądam cały czas z pewnym rozrzewnieniem, aczkolwiek przypuszczam, że gdyby obejrzały to grupy redaktorów opętanych żądzą jakiejś poprawności polityczno-rodzinnej, nie patrząc na kontekst, że to były lata 80., to prawdopodobnie by wyrzucili ten serial najchętniej do kosza, co było dużą stratą. I teraz główni bohaterowie, ten pan, który pierze, to jest główny bohater tego serialu, gra 40-latka, <laughs> czyli osobę w moim wieku, prawie. Ten drugi pan, który tam stoi nad nim, to jest bodajże lekarz, sąsiad ich. No i pani, która wchodzi, to jest pani, która grała taką postać epizodyczną, ale dosyć kluczową dla serialu. Wiesz, pojawiała się w każdym ważnym momencie, w tym punkcie kulminacyjnym, mówiła, ja jestem kobieta pracująca, żadnej pracy się nie boję, bo ona zawsze pracowała, robiąc coś innego. No i tu jest cały ten kontekst właśnie taki, nie? Nawiązujemy do tego serialu, przychodzi ta pani, jestem kobieta pracująca, żadnego prania się nie boję. Ha, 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 ojciec prać, no ojciec prać, dziadek, ho, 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 no dziadek też, wszystko jedno, bo to proszek dla każdego. Super, naprawdę, naprawdę fajny znowu pomysł na tą reklamę. Zobaczcie, że my dzisiaj myślimy, że wykorzystanie gwiazd i celebrytów w reklamach to jest jakieś novum. No nie, no. To lata 90., pierwsi aktorzy, pierwsi celebryci, no powiedzmy sobie szczerze. To były osoby, to byli aktorzy, którzy nie mogli przejść spokojnie sobie na ulicy, żeby nie być zaczepionym, bo były naprawdę rozpoznawalne i popularne. Więc jak najbardziej podejście, koncepcja, pomysł, znowu na plus, w ogóle całość jest, zobaczcie, tam jest dwie kamery bodajże. Ja myślę, że to była w ogóle jedna kamera. Najpierw nagrali jedną scenę, potem nagrali drugą scenę, czy tam kadr, potem nagrali trzeci i już była reklamka, potem trzeba było tylko odpowiednio pociąć. No i znowu Polana 2000, bardzo, bardzo sympatyczna reklama. W porównaniu do poprzedniej, nawiązanie, więc jest ta ciągłość. Znowu coś, o czym ja mówię swoim studentom, że reklamy nie powinny być od siebie oderwane, jeżeli mówimy o jednym produkcie. Bardzo fajnie, że nawiązują jedne do drugich. Przykład holenderskich linii lotniczych, które po 20 latach, czy po 13 latach, czy po 15 latach, nie pamiętam, po 10 bodajże, zrobił nawiązanie do poprzedniej reklamy i tam jest to w zasadzie odtworzone. Super, naprawdę super materiał. I tutaj tak samo, ojciec prać, nawiązanie do poprzedniej reklamy, wszyscy kojarzą. 400-latka to już na pewno wszyscy znali. Tu jest trochę mniej ambitnie, bo O ile przy trylogii istniało ryzyko, że nie każdy będzie ją znał, o tyle tutaj już tego ryzyka nie było, bo 40-latka oglądał dosłownie każdy. Każdy w tamtych latach znał 40-latka, to była taka moda na sukces tamtych czasów, chociaż nie, moda na sukces nie. Ja nie wiem, co się teraz ogląda z takich seriali, jakaś akacjowa pewnie, ale to też nie ta grupa wiekowa. No wiecie, o co mi chodzi. Także zachęcam reklamy Poleny 2000. Polskie reklamy w ogóle z tamtych czasów, pomijając to, że czasami się wydają banalne, czasami są słabe technologicznie, technicznie, to naprawdę mają duży potencjał do tego, żeby powiedzieć nie no. One naprawdę mogły być i były dobre. Tyle w dzisiejszej dekonstrukcji. Bardzo serdecznie dziękuję, zapraszam do subskrypcji, lajkowania i tak dalej, i tak dalej. I tak już w tym momencie większość z Was nie ogląda. Dzień dobry. Dziękuję i do zobaczenia następnym razem.